Cześć, jesteśmy właśnie e, na Gamescom w kolonii. Tutaj kolega ma pończochę na głowie, bo tak go fajnie widać. E, Jesteśmy na Intelligent Dream Masters w bardzo fajna impreza. Bardzo dużo ludzi jest, e, w kolonii, jestem, nie w Katowicach. Dużo naprawdę fajnych cosplayerów. Są z A i kto, jakby ktoś nie wiedział o, o co chodzi w tej imprezie, to w LoL'a grają tu najwięcej ludzi na LoL'a przyszło są tłumy A może pokażę tak. To widać nie? wszyscy grają w LoL'a albo w StarCraft'a ale ogólnie bardzo fajna impreza nie ma Minecraft'a to minus to bym ocenił na więcej jakby był Minecraft nie ma Konsol, są sami PC a kto gra na PC. -cie. Więc to też minus. Z minusów to jeszcze, że to jest na, nie ma Joja nie i Koka, to minus. E, JJ Joker jeszcze nie nagrywa to minus, już czwarty. Minus też, jest, że jest na Śląsku, bo trzeba gryźć powietrze. No i ogólnie jest dużo Niemców, dużo Niemców jest tu w kolonii na Śląsku. No ale ogólnie... Take a plus and minus. Thank you.